Witamy wszystkich na pierwszym rajdzie Dadowic, gdzie będziemy jechać na Farming Simulator. Jeszcze was nie słychać, jeszcze was jesteście wyciszeni. <laughs> Tak. <laughs> Nie, że w sensie, że stream odpalony. Zaraz oczywiście połączymy się ze wszystkimi dzisiejszymi uczestnikami właśnie tego rajdu Dadowic. No wielkie wydarzenie, nie da się ukryć. Samochody już są ustawione na starcie. Widzimy 5 samochodów. Będą startować Pele, Parus, Bartito, Sicario, Shakiri i Mary Jane. No i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam uczestników.
Doły.
Doły!
Doły.
Tak, tak właśnie się przywitali, jak jeszcze nie było ich słychać. Tak więc jak to będzie wyglądać? Jedno jedyne okrążenie, które będziemy jechać, będzie na pewno niełatwo, no ale trzeba przyznać, sprzęt mamy przepotężny, bo Skoda RS, niektórzy mają tu swoje problemy.
Chowaj, Bogdan.
Ja na przykład jestem dosyć mocno przeziębiony. Mary Jane ma problemy z blokowaniem kierownicy, a Bartek z samym sobą, ale myślę, że wszystko będzie tutaj w porządku, <laughs> że wszystko będzie się działo.
Mnie trochę drapie gardło.
Witamy bardzo serdecznie na czacie również Chrisa.
Mnie noga boli.
Ty, no wiesz, kiedy zacząć, akurat na bieżnię wskoczyłem. No to akurat, Chrisu, ty będziesz biegał, my będziemy jechać.
Ty się ścigał z nami.
Będziesz się ścigał z nami. Tak jak mówię, czekamy jeszcze tylko Shakir tam pierwsze testy, bo najpóźniej niestety dotarł. No wiadomo, nie każdy ma wolne, niektórzy pracują, także on musiał sobie zobaczyć chociażby początek tej trasy.
Dobra.
No i tyle.
Damianek, jak...
Człowieku, nowiuszki lakier, co ty robisz? Ty?
To nie Ameliniu, to się pomaluj.
A.
A i Damianek, jak tutaj wyjeżdżamy teraz, nie będziemy tam dalej jechać.
No. To można w barierkę strzelić.
To jak tutaj skręcamy w prawo, to wjeżdżamy na drogę już taką gminną i do końca jedziesz tak, jak ci droga prowadzi między drzewami.
No. Aha.
Pele, idź zmienić kolor.
Czyli do końca mapy. Albo dobra, to ci jeszcze...
Najwyżej będziecie krzyczeć, jak daleko pojadę.
Dobra, to jeszcze tutaj ci pokażę, bo to jest kawałeczek tylko. Tu, cyk.
O, taki płot jest koło mnie przy cmentarzu, ty. To tu jesteś?
<laughs>
To obyś tu nie zginął.
A, ciul tam. <laughs> Bliżej będzie.
Ale mam takie pytanie.
Jezu. Nie.
Proszę, mów. No Mary, no jak mówisz do mnie, to mów do mnie.
Czy ten, nie, mówię ogólnie. Czy liczy się ukończenie zawodnika, czy zawodnika w pojeździe?
<laughs>
Liczy się dobra zabawa.
To może
Ej, zobacz. Ja podchodzę do samochodu, a tu w górnym lewym rogu jest napisane
Ej, to dobrze to zrobiłeś.
No.
ubicie 0% i sobie myślę, o zajebiście, samochody są na zniszczenie. A to <laughs> i sobie pomyślałem, że jesteśmy w silosie, kurwa, <laughs> czyli kiszonka nie jest ubita.
Ile ci to zajęło?
ja może przedstawię bo auta i zawodników. No tutaj czerwona Skoda to jest oczywiście Mary Jane, znana zawodniczka, kierowczynia rajdowa, która ma za sobą już nie jeden wyścig obejrzany. Pierwszy, w którym
Córka
Zniszczą.
będzie startować.
Hołowczyca.
Tutaj akurat Gronkjer, niebieski bolid, trochę jak Toyota Celica, tylko trochę niepodobna. Kolejne mamy superwizora, czyli Bartito Sicario na swoim złotym aucie Skodą RS.
Tutaj tu jest meta
Oczywiście Parusa, którego jeszcze dziś teraz nie ma, albo w bagażniku gdzieś siedzi, bo jest chyba na
Zaraz przyjedziemy.
U Bogdana w bagażniku jestem.
tym. Aha. U Bogdana w bagażniku jest Paros, no i Pele, prawdopodobny dzisiaj wicemistrz rajdu Dadowic.
Oni wiozą kolejną furę.
Czekamy jeszcze na Shaqiriego, który pojechał po ziemniaki, ale za chwileczkę już będzie z nami.
Doły. Gronkjer, ja myślę, że warto zauważyć, że wszyscy mają kaski, natomiast MJ jedzie w kapeluszu.
No, <laughs>
Bo to kurwa.
Tam kij z kapeluszem, zobacz, ja mam klapki, nie wiem, czy mi się nie będą <laughs>
I w klapkach, kurwa, typowa kobieta.
Klapeczka.
ślizgać.
no MJ przede wszystkim spóźniła
Klapki, rękawiczki, ładnie.
Jeszcze kurwa szpilki załóż.
Bo liczy się styl.
się z Movemberem, bo mamy już december, a jednak jeszcze kultywuje Movember.
Ja jestem z Filipin, tam jest ciepło o tej porze roku.
Pele, weź i zmień kolor, no.
<laughs>
Jak się obrócił, fajnie. Idź
A ja zapraszam
O,
zmień kolor.
tutaj Netflix.
uwaga, uwaga.
Idź zmień kolor.
Jest Bogdan!
O, jest i Bogdan.
A czemu niebieski?
Ej, już jest
Bo mi się podoba i
No bo Bogdan się pomylił.
niebieski.
co ci do tego.
Ale on jest ciemno-niebieski, ja jestem jasno-niebieski, także spoko.
A, niebieski.
No i ja mam różową rejestrację.
O.
<laughs>
Bogdan Ry.
I Bogdan Rekin.
Ale fajną, masz taką tą leasingową, czerwoną. O, człowieku.
No.
Nie wiem, tata brał.
O.
Bogdan.
Halo? No,
Przepraszam.
No dobra.
Węgien.
To co, będziemy powoli startować. Pele
Słuchajcie, ja myślę, że jako Bogdan, który dołączył ostatni i nie zrobił ani jednego próbnego przejazdu, to on powinien powiedzieć 3, 2, 1 start,
Ty wąsaty w kapeluszu. Zobacz.
I prowadzić stawkę, bo co, start lotny?
żeby miał tę minimalną przewagę chociaż na start.
A tutaj, patrzcie, Bogdan oszukuje, on do przodu podjechał.
A czy muszę wam to powiedzieć? A czy muszę wam to powiedzieć, jak będę stał, czy mogę już jechać?
Gronkjer, pod ścianę.
A!
<laughs>
Musisz jechać.
To w momencie, jak Bogdan ruszy, to dołączamy. O, może
Okej.
Ale pierwszy jest przejazd próbny?
tak być.
Ależ emocje. Jaki przejazd próbny?
Mary, ty już startuj.
Dobra.
To kto mówi 3, 2, 1 start?
Start!
O chuj.
Dobra, idziemy. Start! 3, 2, 1, 9. O Jezu! Co to jest na kierownicy? Ale mam feedback, ty! Co to jest?
O, Pele! O ja pierdolę!
Ja nie mogę jechać. Co one porobiły?
Parus, popchnij! O, dzięki.
Co to, kto to stanął?
Ja!
O Boże! Autokasko nie ma!
A tu jakaś Tesla stała.
Okej.
Co wyś to tu narobili z tą kierownicą, ty?
Czekaj, bo Gronkjer prowadzi, trzeba go dogonić.
Nie, to jak?
Pierwszy raz prowadzę w życiu.
Stary, włącz sobie tempomat i zasuwaj na tempomacie. Człowieku, jaka robota.
On zaraz tutaj na krawężniku poleci, poczekaj.
No.
Tak, wiem, no.
Jak jeszcze ktoś mi wypierdoli w tył.
O nie! Płot!
O nie, człowiek!
Jezu, jakie, co wy tu za skręty zrobiliście?
O Jezu.
Dlaczego to jest tak czuło?
O Jezus.
Ej, to ja myślałam, że tylko ja tak mam.
O Jezus. O Jezus!
No, Mariusz!
Parus, zablokowałeś!
Nie no. Tak się nie robi. Oszukisty tu są.
O Jezus Maria.
Mówiłem, żeby Bogdan przejechał się chociaż kawałek.
Nie no, to oszustwo jest. No.
No to
Uwaga na grilla, uwaga na grilla!
Ja się zablokowałem na krawężniku.
O kurwa, Parus.
Kurwa, Audi mi wjechało, oczywiście.
Nie no, to człowiek.
Jebane Audi.
Nie ma za co.
Dziękuję. Uderzyłeś we mnie.
No tak, bo byłeś na dachu.
Ja mam super siłę, bym sobie poradził. Nie! Ten je zablokował w płocie znowu.
Oj.
O Jezus!
Ej, trzeba Bogdanowi pomóc.
Jeszcze cheaty mają.
O nie!
Nie tam.
Mary!
<laughs>
To było nieładne.
Ale ty, Bogdan, utknąłeś, nie możesz jechać w ogóle?
Zna się ten.
Ja tu czułości muszę sobie pozmieniać, przecież tu jakieś debilstwo poustawialiście, tu się jeździć nie da.
O nie!
Parus mnie wyprzedził. O Jezu, górka.
Trzeba było mówić, że takie rzeczy też porobiliście.
O Jezu, w człowieka wjechałem,
Mówiłem, że pierwszy trzeba kliknąć.
Ale tu nie były zmieniane czułości.
ale nawet dobrze poszło.
A ja myślałam, że mam grę zepsutą, nie?
Tu jest wszystko pozmieniane, ja tu człowieku nie mogłem w ogóle ruszyć, nie?
Ale to widzę, że tylko nie ja.
Kręciłem to myślałem, że mi się auto będzie dachem jechało.
Ej!
Kurwa o.
<laughs> Poczekaj na mnie, Bartek!
<laughs>
Ja DSQ jak Williams, Colapinto jestem. Bogdan Colapinto. Kolor się zgadza, fury. <laughs>
Poczekałem na was.
Ty, ale coś rzeczywiście jest, bo czasami kliknę teraz w prawo, a on robi kurde na
Ale mgła jest w ogóle.
No, dokładnie.
maksa skręt, nie?
No.
O.
To jest chyba lag jakiś.
O Jezus. Ale to tak przez powietrze się przewróciłem?
Nie, to jest rów, bo tam jest rów gromki.
I mi zajeżdża drogę, ty. A!
To przejedźcie sobie raz
Eee, Bartek!
<laughs>
i zaraz zrobimy drugie okrążenie.
Tak jest. Kurde. Ale to lepiej.
O nie. Mary, rzucam banana w ciebie.
O Jezus.
Pciu!
Nie!
Jezu, przez te drzewa nic nie widać, co?
No, jestem na dachu.
Przecież ja jadę z kokpitu.
O!
<laughs> Czekaj, pomogę ci!
Ja też z
<laughs>
Dziękuję.
kokpitu chciałem, ale człowieku w ogóle nie mogłem tu nic zrobić, nie?
Kokpitu wszystko widać.
Dziękuję bardzo.
O nie! Teraz ja mam problemy. Dobra, nie, jest to okej. Jadę.
Oj, nie, nie jest super.
O, i Bartek.
Jedziesz tam, Gronki?
Jak tak jestem zaraz za wami?
<laughs> To dobrze. Ale jak coś, to z twojego autokasko to wrócimy.
O Jezu, Bartek! Zablokowałeś mnie.
No mówię ci, on robi taki zakręt kurwa na maksa, ale lekko wcisnąłem guzik.
O.
Zakręt, 90 stopni, co oni tu porobili? O, tu ścięty... Ej, ej, ej! O kurde, no. <laughs> Nie.
Spokojnie, ja zaraz wywalę na dach.
Nie, byle Barkowi uciec.
Uwaga, tutaj będzie ciasny zakręt. O, i pole. A czy pole, w sensie shooter. A to tu będzie gdzieś, kurde, mostek chyba.
O.
O Jezu.
Dachowałem, dachowałem, dachowałem.
Kurde, jak z Parusem jechałam, krótsza była ta trasa <laughs> jakaś.
<laughs>
Te krawężniki są chore.
162 na godzinę. Człowieku, nie mam prawa jazdy już pewnie.
To w zabudowanym.
Nie, to przy tartaku.
Okej. Też już cisnę tą autostradą. O tu jak źle skręcę za mocno, to będzie
No nie, no to jest...
O, krawężnik tam zabija.
Skręcaj, skręcaj! Skręcaj, Gronkjer, tak śmiało.
<laughs> 160.
O,
4.
Haha! Na ostatnim zakręcie Parus przypieprzył znak.
jeden jedyny słup na ulicy, no nie wierzę.
Cyk fuch, dzień dobry, meta.
160 mam, a?
<laughs> Uważaj tam.
O!
O kurde.
Zrobiłaś to, co ja.
Nie. O nie, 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 nie. Nie, Bartek, nie!
O Jezus.
No na ostatniej prostej mnie ten. Ej, Bartek, popatrz w prawo.
O!
O, rozjebał się! Rozjebał się! Szybko, szybko, szybko!
Mary, jedziesz?
O nie, spokojnie.
Ty, no krawężnik, zblokowałem.
Nie.
Poczekaj, Mary, ja ci chwycę Bartka. On nie pojedzie, jedź, Mary. Nie drągę, nie.
Jadę!
<laughs>
Chwycę go. Nie, drągę. Chodź tu.
Jest!
Uhu!
Jest!
Brawo!
Jest!
Bartek, idź sobie. Ty też nie
Dlaczego nie
Ej, a...
dojechałeś. Idź sobie.
widziałem, że auto Bartka poleciało w pole?
Już.
<laughs>
Co on zrobił?
Co ty mi zrobiłeś z autem?
Jak rzucił Skodą.
Jakim autem?
Rzucił nim ręką, kurwa.
Gronkjer, Gronkjer, patrz to.
Gdzie jest mój samochód?
Nie ma! <laughs> Nie ma Skody!
Ej! To była moja Skoda!
Uwaga! Hop! Opa! Hop! Opa!
<laughs> Posprzątał.
Gdzie są wasze auta? Nie widzę. Halo?
<laughs>
O kurwa, to było przesadne.
Tu jest auto zwycięzcy.
<laughs>
O, Bartek idzie.
Ale oszukisty.
Ja.
Ale tak naprawdę to moje jest P3, bo Gronkjer dachował i gdybym mu nie pomogła, to by tam dalej leżał, nie?
Jeszcze usiadł.
Gronkjer, chodź do mnie na chwilę.
Co?
Przegrani idą tutaj do środka, tu.
Chodź do mnie.
Do Mausera.
Dobra, dobra, ja tak naprawdę to spływam stąd, nie?
Bartek, kucnij tam teraz.
Ja myślę, że to moglibyśmy zrobić kolejne zawody.
Patrz, gdzie Bartek kucnął w Mauserze.
Co, wrzucania autem? A co ty jesteś, fajdak?
Fajdek, fajdek.
Zobacz, zobacz jak leci. Zobacz jak leci.
Ej, gdzie mój samochód?
Nie ma.
Tak więc, drodzy widzowie, to był rajd Dadowic.
Nie no, to było zapoznanie z trasą.
No to dawaj te auta z powrotem.
No to weźcie sobie, wsiadajcie do nich i jedziemy na start.
Ej, nie no, z moim musisz mi pomóc, nie? <laughs> Żeś tak trzepnął.
Dziękuję.
Aha.
A mój samochód jest na innej mapie chyba.
<laughs>
A ja już jestem na starcie.
A auto MJ jeszcze leci. Auto Janek jest na starcie.
Gdzie ty go się coś tam? Tu mnie go tutaj, tej.
No kurde, mój jest w jakimś krzoku.
Kamuflaż wojenny.
Mary, wyrzucę twoje auto tak, żeby nie było w krzokach.
No właśnie, jestem tuż za tobą, widzę, co z nim wyprawiasz.
To weź, Mary, to wsiądź do mojego auta. Tylko prosiłbym cię, żebyś nie pierdziała.
I nie pal fajek.
MJ,
Dzień dobry, panie Shakir.
Z tymi fajkami mogę obiecać, z tym pierwszym to tak
Dobry.
<laughs>
Doły.
Cichacze mogą pójść.
Dobry.
pod kołderniki jadowite.
To nie są podkołderniki, tylko tapicerniowiki.
<laughs>
Tapicernioki.
Z opryskiem.
Tapicerniok jadowity.
A MJ na śniadanie jadła fasolę z jajkiem, to tam będziesz miał, człowieku, wulkan na fotelu. <laughs>
A no tak, English breakfast, no tak, fasola z jajkiem, black pudding człowieku i porcelanka normalnie aż krzyczy z tego, z przepełnienia.
No. I kiszone śledzie z ananasem.
Ty, a mogliśmy zrobić...
A to od Olka dostała chyba.
Tak.
Szkoda, Shakir, że nie dojechałeś do mety, bo byśmy zrobili rewers teraz.
Ale mi się nie chciało.
A jakbyś pod tą hopę tam podjechał na tym rewersie? <laughs>
Mhm.
No, szybko. Trzeba tylko ponton ominąć.
Tak.
Ja nie wiem, gdzie jest start. O, dobra, dobra, jestem przy sklepie, później w prawo jadę, dobra, zaraz będę.
To wy na skróty pojechali?
Kto to jest supervisor? To ty, Bartek, na pewno.
No jak?
Tak.
Pele?
To ja.
Nie.
A ty.
Bartek
Pele to nie Bartek.
Uważaj! Uważaj!
No bo mówiłem Pele, żeby zmienił kolor, to kurwa nie chce zmienić.
Ty, Pudzianowski, odłóż, odstaw mnie na miejsce.
Ale Bartek, a co ma kolor do niku?
No ale żeby nie było to samo, no.
Ale jak ktoś ma głupi nick, to pyta, kto ma ten głupi nick, a nie jaki ma kolor.
Dlaczego jak mnie niesiesz, to mi się wsteczny zapina? <laughs> A ty jesteś likwidatorem z Czarnobyla? Masz taki strój? Ty? Czy po prostu to ta przejażdżka z MJ cię zmusiła do takiego stroju?
<laughs>
No, chyba tak.
<laughs>
Poczekaj, a może jest jakiś taki... Czekaj.
Dawaj starymi John Deere'ami teraz wyścig.
Ale to nie fair, Parus może sobie rzucić swoje auto na metę już w starcie.
<laughs>
O!
Dobrze. Proszę tu ładnie zaparkować. Proszę, halo kierowniku, proszę
Dobrze.
Ty parkować nie umiesz?
zaparkować furtkę. Nie. Umiem, ale po co, jak mam ludzi od tego?
Ale to jest Tereska, ona ma asystenta parkowania. Mnie.
No, Pele też miał.
Świetnie, świetnie to robicie.
Brakuje tylko naszej gwiazdy.
Betlejemskiej.
Ale jak wy na skróty pojechaliście?
Gronkjer w GS-ie już piwo pije.
Ja pojechałem naokoło.
A ja trasą.
Ale Bartka nie ma.
A, to dobra, to żartowałem.
Już idę.
Już idę. On auto pod pachę wziął i idzie.
No.
Gronkjer już jest na farmie i obrabia soję, bo na pewno trzeba to zrobić.
O Jezu, coś ja coś źle pojechałem teraz.
Musiałem zmienić, bo kurwa przecież Pele uparty jak osioł jest, no.
Ty!
Parus, idź go gdzieś tam znajdź, rzuć nim po
Ja?
Co ty mnie tu boltujesz tak, ty Usain Bolt?
prostu.
No idę szukać Mariusza.
Rzuć nim tutaj na start.
Dobra, dobra, to jest dobry pomysł, no.
Już idę!
A dobra, on jest już na...
Nie rzucaj mną! Ja już jadę!
Rzuć nim!
Rzuć nim.
Nie, no po co mi robi?
Ja chcę zobaczyć, jak leci.
Rzuć nim, rzuć nim, rzuć nim.
Wziął go na pakę i go niesie.
<laughs>
Rzuć nim tutaj, ja chcę zobaczyć, jak leci.
Ja go
A właśnie, a rzuć nim do
Dobrze.
złapię! Ja go złapię!
silosa, no.
Dawaj.
Dobra, czekaj, spróbuję. Mariusz, nie wychylaj.
Tylko jak wyleci za...
Mariusz, gdzie ty jedziesz?
Zapnij pasy! Zapnij pasy!
Zapnij pasy.
Jak go goni!
Zapnij pasy, Mariusz!
Mariusz, co ty utknąłeś? O, o.
Zapnij pasy.
O, Mariusz, jesteś w silosie biogazowym. O.
<laughs>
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 No weź mnie przerzuć, jak już mną rzucasz.
Ej, ale daj jakieś...
O, ja łapię z tej strony, dawaj, no, dawaj go, dawaj go
Już cię rzucam, dobrze.
Ale jak rzucisz za mocno, to wyleci za mapę!
tutaj. Dawaj go tutaj.
Aaaa! No weź.
<laughs> Właśnie powiedział.
Prawie.
Weź to z przodu idę.
Nie masz wyczucia.
Ustaw godzinę 10 albo 11.
Przepraszam, bo to działa zero-jedynkowo, wiesz?
<laughs>
A 12 najlepiej ustaw godzinę, wtedy będzie słońce na samej górze.
A najlepsze jest to, że on już tutaj prawie był.
No.
Poczekaj, bo on się zaklinował teraz w płocie na chłodnicy.
Dobrze, Mariusz, że masz kask.
No, jakbyś miał kapelusz jak MJ.
Wiesz co, Mariusz, ty może lepiej pojedź tam.
Tak, ja już sobie pojadę tam.
No.
<laughs> Tu go wrzuć, tu go wrzuć. To on stąd startuje. <laughs>
Ała. Dobra.
No, OC tego nie pokryje.
Dobrze, se poradzę już mnie. No i co zrobiłeś?
Aha, przepraszam.
No i wziął, mój samochód przesunął, no.
Ale Gronkjer, dobrze, że to auto firmowe.
Dobra, co z tym Bogdanem? Bogdan, ustawiłeś tam, poprawiłeś coś, czy nie?
Nie wiem, jak będę w krawężniku, to jestem Franco, jestem Bogdan Colapinto jestem, jak coś, nie?
Poprawiłem.
Bogdan Colapinto.
Siemanko, LML. No napisałem już na serwis, czekam w poniedziałek na odpowiedź, niech zabierają i naprawiają.
Jesteś Sergio Merez.
Ty, wcisnąłem guzik raz do przodu, a on kurde jedzie na maksa, nie?
No, to prawda.
I to samo jest z zakrętami czasami.
Dobra, to drugi. To Shakir startuje, bo był pierwszy.
Nie, nie!
To jest jakiś błąd gry w takim razie.
Startuj ty!
Dobra. To startujemy, bo Bartek jeszcze nie wsiadł do auta.
Ty, czekaj, what?
<laughs>
<laughs>
No, dawaj, Gronkjer.
3 po 3.
Najdziwniejszy start, jaki w życiu słyszałem.
Ja też.
O, Bogdan, ała!
O Jezu, o Jezu.
O, Gronkjer już się wycofał.
<laughs> No weź mnie ktoś. No weź mnie ktoś.
Ej, poczekajcie, trzeba Gronkiera podnieść.
Mariusz, potrzebujesz pomocy?
Tak, proszę.
Tylko nie rzucaj nim na metę, ty.
Rzuć nim.
To leć.
Rzuć nim nawet.
Ty, no.
Bartek, to był jedyny znak i w niego strzeliłeś, ty.
Dobra.
Mówię ci, że te zakręty są skopane, one coś jest nie tak z tą grą.
To co, gonimy ich? Ja już jestem.
Mariusz, jeszcze?
Dawaj parusek do auta.
O!
Bogdan, kurwa!
Ej, co to? To, ja to widziałem. Bogdan to zrobił.
Kurde.
I ja już jest wrażenia, wyjebałem na bok.
Ja to też widziałem.
Poczekajcie, ej, poczekajcie, no co to jest?
O!
Niech mnie ktoś chlupnie.
Każecie mi pomagać Gronkierowi, a sami jedziecie.
O! Przecież czekamy, właśnie się rozwaliliśmy w trójkę. Uspokój się.
Nie tylko konsole, ale i auta psuję.
Tak, solidarność.
Bartek jest samolubem, pojechał sam.
Tak, goni
Ale Bartek zaraz...
Ale on się tak rozwali.
właśnie.
Chyba że mu Linux teraz pomoże. Może ma asystę na Linuxie.
Ej, ty, Chuck Norris, co ty robisz?
Ej! Co ty robię tutaj?
Ej!
Bartek, wal w grilla, wal w grilla.
No! No ej!
Ajaj!
No, tak jest robię.
Ajaj!
O jo, co tu się dzieje? Halo!
A, ty chuju.
<laughs>
A jak to jest możliwe, że tak przyspieszyłeś?
Poczekajmy.
O Jezu!
Poczekajmy na nich. Ja jadę powoli teraz.
Ej, te krawężniki mają wysokość płotu, czy co?
Tak, te krawężniki są odklejone, no.
Ja poczekam tu przed skocznią na nich.
No nie.
Poczekaj.
Dobra, żyję.
A ten grill jest z czego, ty?
Betonu.
<laughs> Grill z betonu, bo to jest murowany.
Ja pierdzielę.
Wmurowany grill.
Dobra.
Oj!
Czekaj, czekaj, bo tam jeszcze... O, są wszyscy.
Oj!
O, Parus dachował.
Oj! Bogdan!
Oj, sorry.
Chuck Norris, jak ty jeździsz?
No i Bartek, znowu Bartek pojechał sam, no.
O, auto ci zniknęło w ziemi.
Ty?
Ty, co ci się z autem stało?
Nie mam Skody mojej. Dobra, jedźcie.
To jest auto
Parus
Mariusz, ja pobiegnę, ja
podziemne.
wepchnął auto.
O Jezu!
pobiegnę.
<laughs> Dobra.
Ej, widziałam to, bo Bogdan.
Palnąłem jedyne auto, które jechało.
<laughs> A Parus zapierdala pieszo. Ej, no nie, ale Parus nie rób takich rzeczy.
Wow!
Jaki?
Uj, pieruję ci.
Gdzie to się jedzie? Tu.
O kurde!
Ale...
Oj.
Grajmy Polkie, grajmy Polkie. O Jezu.
Bogdan, coś za szybko jedziesz.
Dwójki ruszyłem.
Poczekaj na grupę.
Co ty robisz? Ty!
Mariusz, poczekaj na grupę.
No poczekałem, zatrzymałem się sam.
Likwidatorze z Czarnobyla! Na Bartka nie musisz łapać, bo on sam w płot walnął.
Bartka nie łapie nawet, stary, to jest, wiesz.
A gdzie Mary?
Jadę, jadę.
Ojej.
Drogówka ją chapła.
Ojej!
Mary, a przerzucić cię na metę?
<laughs> Nie, ja tu dam radę, spokojnie. Ja tu patrzę, o tutaj, dla Gronkjerka może pomóż. Oj, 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 to zawaliło.
<laughs> Ja miałem to samo, tylko że w płot wywaliłem.
Chodź, Mariusz,
Przeturlało mnie.
O Jezu!
supervisor ci... Oj!
Oj, nie tu.
Przepraszam.
Ej, nie ma nikogo już.
Coś mi się stanęło.
Wszyscy umarli.
Poczekaj, bo Mariusz tutaj utknął za płotem, za torem.
Jestem na dachu! Bartek walnij we mnie!
Dobra, jestem.
Nie.
Nie trafił.
Dobra.
<laughs> Jak coś musi nie trafić, to... No, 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 no.
Co wy tam za piruety kręcicie?
Jestem żółwiem.
No nie, no co?
No kurwa mać!
Rowy...
O!
Czekajcie, jadę z pomocą.
Dziękuję.
Z powrotem jedzie.
<laughs>
Nie w tą stronę, panie Pele. Do
A!
No ja chciałem pomóc Bartkowi.
przodu.
Ta, Bartek już jak wykorzystał sytuację od razu na ten, nie?
Ty, Parus, ale teraz masz adekwatny strój do tych, co tam stoją przy drodze i bolidy zbierają, więc to dobrze, że sobie biegniesz.
No! Ja jestem ten, sejfciarzem.
No.
<laughs>
O.
No nie, tutaj te zakręty 90, 100.
O, dwa Williamsy obok siebie.
Oho.
O, mandaty żeśmy chyba dostały.
Ej, ja wykręcam tu coś.
Proszę bardzo. No pomogłem ci.
Ała!
Dziękuję.
Sorry.
Bartek, kurwa!
Pele teraz na wsteczny.
<laughs> Ej!
Aj, aj!
Tak, róbcie mu tak, dobrze mu tak.
Co się dzieje? Gdzie tu trzeba jechać? A tu koło tego.
Nie!
Farus! Help!
Parus, <clears throat> bo tutaj rów nam nie pomaga.
Bo co? Gdzie wy jesteście, głupki?
W rowie.
Prawie.
Zakręciłem Gronkjerem jak bączkiem.
Proszę, Mariusz.
Dziękuję.
Proszę, czekaj, poczekaj.
Bogdan, uważaj, za tobą Bartek już tutaj ten, nie?
O, co tu się stanęło? O, dziękuję bardzo.
Ale żyje.
Dobrze, w dobrą stronę jadę, bo straciłem orientację.
Tak,
Mary, nie ryzykuj
Dobra.
tak, dobra.
nawet, nie ryzykuj.
Kurwa.
Ała!
Sorry, Pele. Sorry, Pele. Bartek miał być ofiarą.
Ja też w niego celowałem i widzicie, jak nas pokarało?
Chodź.
No.
Dobra, trzeba to zostawić losowi, sam to ten załatwi, nie?
Dokładnie, mnie nie trzeba tutaj karać.
Bo tutaj ta prosta to 160 można
O Boże!
Ta.
jechać, nie?
Się fajnie pruje, no.
Ja 160 jeszcze nie uzyskałem.
No i dobrze. Za ciężki
O chuj!
Bo może dlatego, że masz milę na godzinę.
jesteś.
A, no tak.
Widziałem to w lusterku, jak ktoś przeleciał.
<laughs>
O!
<laughs> O, ładnie, Pele. O kur...
Halo, halo.
Nie, słupek.
O Jezu! Co to? Co tu się stanęło? Proszę mnie rzucić.
Tutaj jest ostry zakręt w prawo.
Nie, ja walnęłem.
Ej, o!
No właśnie.
Od krawężnika się odjebałem.
Ja też.
A, ja celowałem prosto w ciebie i co?
<laughs> A tu co, jakiś final boss, tak? <laughs>
Final boss.
The Champion!
Nie, nie!
O.
Gdzie tu trzeba jechać
Bartek,
Dawaj do rzeki.
teraz?
foto finish.
Ty, Mary, a poczekaj chwilę.
Haha!
Gdzie tu trzeba jechać?
<laughs> Jak to się stało, kurwa, że przede mną zrobił to, no?
Tu jest wiadro dla drugiego miejsca, o.
O nie.
Trzeciego.
A basen dla trzeciego.
A gdzie ja pojechałem?
Mariusz, wsiądź do auta.
A to ja idę do basenu.
Bartek, dawaj do basenu. Zwycięski rzut gronkierem.
No, co jest? Można cię rzucić? Chcę ci coś pokazać. Czekaj. Dawaj. No. O, dobra.
Dobra. Kosmos mnie rzucasz?
Nie.
O, łódkie!
Utopię cię.
Utopił mnie!
O.
A tu już jakiś jest! Utopiony.
Mary.
Tak.
Mary!
<laughs>
A to już jest jedna Skoda.
Jezioro.
Teraz triatlon. I nurek.
No dobra, tak więc
Można je wyciągnąć. Można wyciągnąć.
to był rajd Dadowic.
Bo kiedyś utopiłem konia i konia już nie można było wyciągnąć.
Ale nie da się wejść nawet, ty.
Macie wyciągnięte.
To był pierwszy rajd Dadowic. Byli ze mną Mary, Bartito, Sicario, Pele, Parus i Shakiri. Dziękuję wam bardzo.
A teraz chodźcie na prawdziwą farmę, bo jest
Nara.
Dzięki.
robota do zrobienia.
Tak, a teraz kończymy streama i do zobaczenia następnym.
Dobra.